Witam, dziś będziemy testować gaz marki Red Pepper Gel Defensol. Termin ważności upłynął w 2010 roku. Znalazłem go podczas porządków w szafce. Dysza Kon. Pojemność jest to 150 ml. Stężenie tego środka jest to 0,66 oleożywicy 1 milion jednostek Scoville'a. Jak tutaj możemy przeczytać, gaz ubezwładniający pieprzowy żel. Z ubezwładnieniem to mało ma wspólnego ze względu na jego słabą ostrość i stężenie. Ale zobaczymy, jak on w ogóle działa. Czy po tylu latach terminu ważności, tak jak nadmieniam, upłynął w 2010 roku, czy on w ogóle zadziała. Bo jak się potrząsa, coś tam słychać w nim. Ale czy to jest woda, czy to jest gaz jeszcze, czy to jest cokolwiek innego, to nie wiadomo. Teraz będziemy testować. Tutaj jak widzimy, zrobiłem prowizorycznie miarki. Metr, 2, 3, 4. Będziemy sprawdzić, jak daleko on doleci. A więc cóż, pojechali. Jak widzieliśmy, doleciał aż do ponad 3 metrów, a nawet i dalej, do 3,50. Zasięg 4 do 5 metrów. No może to temu, że to 3,5 metra, że on stał w dosyć chłodnym miejscu. A druga kwestia to jest pewnie taka, że on już dawno jest po terminie ważności, 2010. Termin ważności upłynął. Jak widzimy, tu mamy początek skali, tam gdzie te kamienie, metr, 2 metry, 3 metry. A tu mamy 4 metry. Końcówka.
Ogólnikowo nie jest aż taki straszny w stężeniu, nie jest gryzący. No teraz czuć trochę paprykę. Ale to nie jest aż takie straszne. Da się to znieść. Od psów nie testowałem, ale myślę nad taką rzeczą, że lepiej go nie używać. Bo nie wiadomo, jak się kundel zachowa po spryskaniu takim specyfikiem. Może odpuścić, może nie.